Hej moi drodzy, witam Was w nowym filmie i zapraszam Was dzisiaj na odcinek makijażowy. Postanowiłam, że nagram makijaż na zakończenie lata. Myślę, że będzie to fajne podsumowanie. Będzie to makijaż tylko moimi hitami. Mam tutaj tylko sprawdzone produkty, żadnych nowości. Także są to kosmetyki, których używam od bardzo dawna i świetnie mi się sprawdzają. Jeśli chodzi o półkę cenową, to stwierdziłam, że trochę to wymieszam. Nie będzie tutaj samych tanioszek, bo około dwadzieścia trzydzieści złotych, ale nie będzie też samych droższych produktów, tylko będzie trochę droższych, trochę tańszych, a nawet bardzo tanich, bo mam tutaj na przykład rozświetlacz z Essence, który kosztuje w granicach piętnastu złotych. Także myślę, że dla każdego coś innego, każdy znajdzie tutaj coś dla siebie. Są to naprawdę same hity. Zaczniemy sobie oczywiście od podstawy, czyli od makijażu twarzy. Postanowiłam, że dzisiaj wybiorę krem B B, bo jednak krem B B bardziej kojarzy mi się z makijażem letnim niż taki klasyczny podkład. A kremem na dzisiaj jest Sensum Mare, jest to ALGOTONE Multi-Care B B Cream, kolorek zero dwa Natural. Jest to kosmetyk pielęgnacyjno-makijażowy, który faktycznie łączy w sobie pielęgnację i makijaż. Ma bardzo fajne krycie. Jak na krem B B to jest ono naprawdę porządne. Ładnie ten koloryt wyrównuje. Formuła nie jest jakaś super gęsta, treściwa. Jest to produkt kremowy, ale komfortowy na skórze, niewyczuwalny. Do tego mamy tutaj bardzo ładne, naturalne wykończenie, mamy fajną trwałość, bo ten kosmetyk bardzo dobrze się na twarzy utrzymuje. I mamy sporo składników pielęgnacyjnych, między innymi fitoplankton Glass Flower, mamy kompleks pięciu alg, wodę z lodowca. W składzie mamy również witaminę E, olej jojoba, masło shea, mamy też inne kompleksy, także jak na produkt bardziej makijażowy, no to jest to kosmetyk wypchany tą pielęgnacją po brzegi. Może nie jest to taka stricte pielęgnacja, no bo jednak nakładamy tego produktu stosunkowo mało i nakładamy go na inne produkty pielęgnacyjne, ale jeśli chodzi o dodatki pielęgnacyjne do makijażu, ja to szanuję, ja to bardzo lubię, także dla mnie jest to duży plus. Nałożyłam ten krem na połowę twarzy, dałam bardzo cienką warstwę, no i możecie zobaczyć, jaka jest różnica. Myślę, że tutaj widać, że mam jakieś tam przebarwienia, mam większe niedoskonałości. Z tej strony wszystko nie jest idealnie zakryte, to nie jest kosmetyk w stu procentach kryjący, ale jest to bardzo ładnie wyrównane i zakamuflowane. Po nałożeniu kremu palcami delikatnie doklepuję go gąbeczką, jest to również Sensum Mare. Zawsze tak robię, bo gąbeczka jeszcze bardziej potęguje wygładzenie, ten produkt jeszcze lepiej wtapia się w skórę i wygląda bardziej naturalnie i lekko. Także zazwyczaj jak nakładam kosmetyk palcami, rozprowadzam go palcami, to na koniec jeszcze używam gąbeczki. Tutaj macie stronę bez kremu B B, tutaj stronę z kremem. No i myślę, że ta różnica jest naprawdę widoczna, wygląda to bardzo ładnie.
Bardzo delikatnie, a zarazem ten koloryt jest fajnie wyrównany. Krem B B nałożony, także możemy sobie przejść do korektora. Może się wydawać, że ten produkt ma takie lekko świetliste wykończenie, ale on wygląda tak tylko po nałożeniu, a po chwili to wykończenie robi się bardziej naturalne. Jeśli chodzi o korektor, moim ostatnim ulubieńcem jest Glam Shop i jest to seria Joy. Korektor plus Aquaxyl, także znowu makijaż plus pielęgnacja, bo ma być to, z tego co pamiętam, korektor nawilżający. Ja mam go w kolorze zero trzy, ale on bardzo ładnie dopasowuje się do skóry. Nie tyle ciemnieje, co właśnie się dopasowuje i później już nic się nie odcina. Używałam go w połączeniu z kremem B B z Sensum Mare i pomimo tego, że jest dosyć duża różnica kolorystyczna, to te kolory później fajnie się łączą. Konsystencja tego korektora jest kremowa, ale przy tym dosyć lekka, także on nie obciąża nam skóry, nie zbiera się mocno w załamaniach. Ładnie się trzyma przez cały dzień. Jest to korektor zastygający, ale pomimo tego zastygania on się właśnie nie zbiera, nie obciąża tej skóry, nie przesusza jej. Jest naprawdę bardzo, bardzo komfortowy. No a przy tym powiedziałabym, że ma średnie krycie, może średnie minus, ale da się go bardzo łatwo zbudować i on się fajnie na siebie nakłada. Także Glam Shop mnie ostatnio mocno tym korektorem zaskoczył, ale zaskoczył mnie też podkładem z tej serii, bo również jest rewelacyjny i planowałam go dzisiaj nałożyć, ale stwierdziłam, że ostatnio dosyć często o nim mówiłam, często Wam go na kanale pokazywałam, także chciałam po prostu nałożyć coś innego. Przejdziemy sobie teraz do produktów kremowych i na dzisiaj przygotowałam dwa kosmetyki od Veoli Botanica. Mam tutaj bronzer Time to Bronze oraz róż Time to Blush. Z tej samej serii mamy jeszcze przepiękny szampański rozświetlacz Time to Shine, ale dzisiaj go nie nałożę, bo wybrałam kropelki od Essence. Są to kropelki rozświetlające Drop of Sunshine. No ale jakby co, mamy w tej mini kolekcji również rozświetlacz. Wszystkie trzy produkty rewelacja. Jeśli chodzi o bronzer i róż, tak prezentują się kolory. Rozświetlacz również Wam zesłoczowałam. Także tak wygląda kremowa trójka od Veoli. Bronzer jest przepięknym, mleczno-czekoladowym odcieniem. Myślę, że jest to bardzo uniwersalny kolor, bo on nie idzie ani w czerwone tony, ani w pomarańczowe. Nie jest zbyt ciepły, ale nie idzie też w sine tony, także nie jest chłodnym bronzerem, tylko czymś neutralnym, idącym delikatnie w opaloną stronę. Tak bym to nazwała. Róż jest również przepiękny, jest to w ogóle moje drugie opakowanie. Mamy tutaj tak naprawdę połączenie kilku tonacji, bo mamy trochę różu, trochę brzoskwini, może też delikatną łososiową nutę, także bardzo ładny kolor. No i rozświetlacz, czyli taki klasyczny, jasny szampan, bardzo uniwersalny odcień. Zaczynam oczywiście od nałożenia bronzera, produkty są zastygające, także muszę sobie trochę na świeżo dołożyć. Gąbeczka Veoli Botanica i przechodzę do aplikacji. Te produkty są dosyć mocno napigmentowane, także troszkę sobie tutaj odcisnę ten kosmetyk, odbiję sobie nadmiar na grzbiecie dłoni I dopiero nakładam na skórę. Moim zdaniem wygląda to przepięknie, dosłownie kilka ruchów gąbeczką i mamy idealnie rozblendowany bronzer. Nie ma tutaj żadnych plam, nie ma ciemniejszych i jaśniejszych miejsc, nie ma żadnych granic. Ten bronzer się naprawdę bezproblemowo rozciera, blenduje. Ogromnym plusem wszystkich trzech produktów z tej serii jest to, że one są zastygające. Są to formuły, które zastygają na skórze, także jeżeli chcemy zostawić takie delikatnie mokre, świeże wykończenie, no to wystarczy, że tego nie przypudrujemy, a i tak się to super utrzyma. Wielokrotnie tak robiłam, także wiem, o czym mówię. Można to oczywiście dodatkowo utrwalić pudrem, delikatnie przypudrować. Ja dzisiaj tak zrobię, bo chcę Wam pokazać moje ulubione pudry, ale tak naprawdę na co dzień używając tych produktów rzadko pudruję boki twarzy, właśnie dlatego, że chcę zostawić tą nutę świeżości. Ten świeży, bardzo naturalny efekt. Okej, tak się to prezentuje. Moim zdaniem bronzer wygląda przepięknie, bardzo delikatnie i naturalnie. Przechodzę sobie do różu i tutaj również uważam z ilością, bo jest on dosyć mocno napigmentowany, także odcisnęłam kilka razy nadmiar na grzbiecie dłoni i dopiero przeszłam do aplikacji. Wygląda on bardzo ładnie i bardzo świeżo. Jest to taki naturalny efekt rumieńca, delikatnie zaróżowiona skóra. Moim zdaniem wykończenie tego różu jest po prostu naturalne. Tutaj nie mamy rozświetlenia, nie mamy żadnej perły, drobinek, czegoś, co powoduje, że ten efekt nie jest taki w stu procentach naturalny, także przez to bardzo mi się ten efekt podoba. Ok, przejdziemy sobie teraz do przypudrowania twarzy. Pod oczy pójdzie mój hit z Rossmanna, czyli puder A A Wings of Color Gentle Nude. Jest to Blurring Eye Powder. A jeśli chodzi o strefę T i boki twarzy, to przypomnę Wam dzisiaj o pudrze od Essence. Jest to Flawless Skin Trio, puder, który wielokrotnie Wam na kanale polecałam, ale ostatnio się nie pojawiał. Mamy tutaj trzy kolorki, fiolet, taką delikatną brzoskwinię i róż. I wydawać by się mogło, że ten puder jest bardzo ciemny i bardzo kolorowy, ale nic bardziej mylnego. Ja ten puder sobie zazwyczaj mieszam i wysypuję po trochu z każdego koloru. Czasem dokładam troszkę więcej brzoskwiniowego, bo on jest najjaśniejszym odcieniem i jest takim najbardziej bezpiecznym kolorem, który tonuje nam te ciemniejsze kolory. I taką mieszankę nakładam na skórę. Uwierzcie mi, że ten produkt nie przyciemnia, on praktycznie w ogóle nie daje koloru, nie daje też różowej poświaty. Jest bardzo lekki, przepięknie wygładza. Jak nałożę go na skórę troszkę więcej, to czasem widać takie minimalne rozjaśnienie. W sumie nie tyle rozjaśnienie, co odświeżenie. Jest to taki bardzo świeży efekt, zwłaszcza jak nakładam go pod okiem. Ale jeśli chodzi o ten różowy kolor, o różowe tony, to moim zdaniem tego na twarzy nie widać. Zaczynam sobie od nałożenia pudru pod oczy. Puder aplikuję puszkiem z Sensum Mare. Jest to bardzo fajny puszek, bo on tak naprawdę ma cztery końcówki do aplikacji. Mamy tutaj jedną stronę z dwoma trójkątami. Przekręcamy sobie wstążeczkę i mamy dwie strony.
Także bardzo, bardzo fajna opcja. Tak wygląda strona przed przypudrowaniem, a tak już po przypudrowaniu. Ten puder z A A jest bardzo lekki, bardzo delikatny. Nie obciąża skóry, nie osadza się. Ma naturalne wykończenie, także nie jest to ani rozświetlenie, ani mat. No i dodatkowo obłędnie bluruje. Także zdecydowanie polecam. Przechodzę sobie do drugiej strony i tak samo delikatnie sobie ten puder wtłaczam, nakładam bardzo, bardzo małą ilość i to mi w zupełności wystarczy. Czasem pudru A A używam również na twarzy, zwłaszcza na nosie, na brodzie i tutaj w tych bruzdach, i wtedy do tego celu używam puszku, bo to mi bardzo ładnie tą okolicę wygładza, ale też lepiej gruntuje. Widzę, że niestety mam na nosie suche skórki. Wcześniej jak nie miałam makijażu, to nie rzucało się to w oczy, a jak nałożyłam makijaż, to niestety jest to trochę widoczne. No ale nie da się tego uniknąć. Zaczęłam wprowadzać powoli retinal, także muszę nabrać tej tolerancji i pewnie czasem suche skórki się pojawią. Przejdę sobie teraz do pudru Essence. Biorę duży pędzel, jest to Ibra C zero osiem. Wtłaczam sobie troszkę tej kolorowej mieszanki i omiotę nią skórę. W ogóle jeśli chodzi o ten puder, to wiem, że wiele osób kupiło go z mojego polecenia i później pisało mi w komentarzach, że jest rewelacyjny, że są zachwycone. No i szczerze mówiąc nie dziwię się, bo jest to puder za około piętnaście siedemnaście złotych. Mamy tutaj całkiem fajną gramaturę, bo chyba osiem gramów, tak, osiem gramów, a jest to puder naprawdę genialny. Także w tej cenie jeden z lepszych. Tak to wygląda po przypudrowaniu. Skóra jest z jednej strony delikatnie zmatowiona, ale bez przesady, a z drugiej strony bardzo ładnie wygładzona. Dodatkowo ten puder też fajnie utrwala, więc ten powiedzmy taki delikatny, naturalny mat całkiem fajnie się utrzymuje. Przejdziemy sobie teraz do kropelek rozświetlających od Essence. Jest to w ogóle game changer, jest to must have, jeśli chodzi o rozświetlacze. Po prostu go uwielbiam. No w tej cenie to jest to chyba najlepszy tego typu produkt. On daje przepiękną, mokrą taflę, ale przy tym praktycznie w ogóle nie ma bazy kolorystycznej, więc daje nam tylko mokry, świeży glow. Dodatkowo zastyga, jest bardzo trwały, także zdecydowanie Wam go polecam. Jest to naprawdę świetny produkt. Można go nakładać zarówno na nieprzypudrowany podkład, jak i na już przypudrowany, na puder. I to się bardzo dobrze sprawdza, nie rozpuszcza makijażu. Można go też traktować jako mikser do podkładu, czy do mieszania z bazą. Także wielofunkcyjny, świetny kosmetyk w bardzo, bardzo niskiej cenie. Moim zdaniem wygląda to naprawdę przepięknie, bo z jednej strony nie jest to taki bardzo mocny, przesadzony glow z kosmosu, jest to coś takiego bardziej naturalnego, eleganckiego, a z drugiej strony ten efekt jest bardzo mokry i bardzo świeży.
Także ja jestem na tak, bardzo lubię ten kosmetyk. No co prawda on mi się szybko nie skończy, bo mamy tutaj aż dwadzieścia pięć mililitrów, ale jak się to stanie, na pewno kupię go ponownie. Jak makijaż na zakończenie lata, to oczywiście nie mogło zabraknąć piegów. Zrobiłam je poza kamerą, ponieważ produkt, którego użyłam, nie jest niestety dostępny. Sama chętnie zrobiłabym zapas, ale jak chciałam go kupić, to już go nie było. Szybko się wyprzedał. A jest to pisak A A Wings of Color Ciao Bella. Także powoli zaczynam poszukiwania nowego pisaka do piegów. Jak ten mi się skończy, no to niestety nie mam nic innego fajnego. Mam w sumie ten od Kitulsa, ale tam też jest resztka i nie wiem, czy ten pisak jest jeszcze dostępny. No i mam ten nieszczęsny pisak Stars from the Stars, który w ogóle mi się nie sprawdził. Także jeżeli macie jakieś fajne pisaki do polecenia, dawajcie znać w komentarzach. Chętnie coś nowego przetestuję. Żeby Was nie zanudzać, zrobiłam poza kamerą brwi, nałożyłam klasycznie N Y X The Brow Glue w kolorze Taupe. Jest to mój klasyk od lat. No i dalej przejdziemy sobie do makijażu oczu. Jeśli chodzi o moją bazę, będzie to dzisiaj korektor z Catrice. Jest to Instant Bright Serum Concealer w odcieniu zero zero dwa N. Baza z korektora nałożona, także możemy sobie przejść do makijażu oczu. Planowałam zrobić ten makijaż mini paletkami A A Ciao Bella, ale są one niestety niedostępne, także trochę mijałoby się to z celem. No i postanowiłam, że przypomnę Wam o mojej klasyce, czyli o paletce Daso Beauty Harmonijny Mat. W ogóle marka Daso wypuściła ostatnio nową paletę, jest to paletka dziesiątka Złota Aura i chciałam ją kupić, ale w mojej naturze jeszcze jej nie było. Także oczywiście będę polować i jak tylko się pojawi, to zrobimy sobie jej test. Dzisiejszy makijaż będzie tak zwanym makijażem w pięć minut, bo będą to dosłownie trzy cienie matowe i jeden błysk. Jeśli chodzi o błysk, wybrałam na dzisiaj N A M Baked Eyeshadow, chyba tak się on nazywa, niestety wszystko mi się tutaj pozdzierało. Jest to cień wypiekany w kolorze zero jeden Moonlight. Przepiękny, delikatny błysk. Postanowiłam zrobić dzisiaj makijaż, który bardzo często robiłam latem, który robiłam na co dzień, czyli dosłownie dwa trzy cienie matowe, delikatne konturowanie oka i do tego cień błyszczący. Ok, jeśli chodzi o zagruntowanie korektora, to by było na tyle, także przejdziemy sobie teraz do troszeczkę ciemniejszego brązu, będzie to odcień kakao i nałożę go tak naprawdę na całą powiekę, plus wyjadę sobie do góry. Zaraz to wszystko rozblenduję pędzlem do blendowania, ale na początek wtłoczę sobie ten cień. Cień delikatnie rozblendowany do góry, tym samym cieniem zaznaczyłam również dolną powiekę i tak to wygląda. I przejdę sobie teraz do troszkę ciemniejszego koloru, czyli pralina, i delikatnie zaznaczę zewnętrzny kącik. Będzie to takie bardzo, bardzo subtelne przyciemnienie. Dosłownie muskam skórę pędzlem I to w zupełności mi wystarczy. W sumie to mogłabym to tak zostawić, bo najczęściej robiłam makijaż w matach, ale szczerze mówiąc mam dzisiaj ochotę na błysk. Druga sprawa, chciałabym wykorzystać jak najwięcej produktów, jak najwięcej hitów, żeby jak najwięcej kosmetyków Wam pokazać. Także dołożymy sobie cień błyszczący i będzie to cień wypiekany od N A M. Cień nakładam sobie palcem na całą powiekę, oczywiście nie daję żadnej mokrej bazy, bo ten cień się bardzo ładnie przyczepia na sucho i wygląda naprawdę przepięknie. A jeśli chodzi o sam wewnętrzny kącik, to dojadę sobie pędzlem. Także jeśli chodzi o ten cień, zdecydowanie polecam. Jest to taka delikatna błyskotka, iskierka, idealny produkt zarówno na co dzień, jak i na jakieś wyjście do mocniejszego makijażu. Poza kamerą wytuszowałam rzęsy, użyłam genialnego tuszu za grosze, czyli Catrice Fake It. Niestety zauważyłam, że on mi zaczął delikatnie sklejać rzęsy, ale to chyba dlatego, że się powoli kończy. Także muszę sobie kupić kolejne świeże opakowanie. A jeśli chodzi o makijaż ust, przepiękne nudziaki, ulubieńcy od Maybelline, konturówka Lifter Liner w odcieniu On It, numerek zero pięć oraz pomadka Lifter Glaze, a właściwie balsam z kolorem, numerek zero zero sześć Caramel Glow. Tak prezentuje się moja wersja makijażu na zakończenie lata. Dajcie znać, jak Wam się podoba. Myślę, że wyszło całkiem fajnie. Może przez te usta wydaje się, że idzie to trochę w stronę jesieni. Mamy też brązowe oko, więc ta jesień no powoli puka do drzwi, ale mamy też świeżość, mamy troszkę rozświetlenia, mamy rozświetlenie na oczach. Także można powiedzieć, że połączenie wiosny i nadchodzącej jesieni. Jeśli chodzi o produkty, których użyłam, jak mówiłam, sami ulubieńcy, same hity. Oczywiście lista produktów oraz linki będą w opisie. Także jeżeli będziecie zainteresowani konkretnymi kosmetykami, to wszystko w opisie znajdziecie. Jeżeli ten filmik Wam się spodobał i miło spędziliście ze mną czas, zostawcie kciuka do góry, będzie mi bardzo, bardzo miło. Dajcie też znać w komentarzach, czy znacie produkty, które Wam dzisiaj pokazałam, które Wam poleciłam, a jeżeli tak, to napiszcie, jak one Wam się sprawdzają. Jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujecie, to oczywiście zachęcam, żeby być ze mną na bieżąco i do zobaczenia już niedługo w kolejnym filmie. Pa, pa!